Co ja mam nagrywać? Ja mam być youtuberem? W ogóle jak tu się grę zaczyna?
Musimy do
No, do statku.
Dobra, Lemon, ty byś kamerę latarek.
statku wejść i polecieć.
Dobra. Czekaj, tu się... Wyrzuca się... Którym?
Ku.
Dobra, trzymaj. Tylko bez latarki to ja naprawdę chuja widzę. Ha?
Chodź, chodź.
Idę, idę.
O! No masz z tyłu.
Gdzie? Nie w tą stronę, za tobą.
Z tyłu, patrz.
A. Wow!
Ślimak, czy masz coś do powiedzenia do kamery?
Dwóch, dwóch, trzech, trzech.
Jak biegłem do was też jest 5 było.
Ej, złapał mnie! Złapał mnie!
Jeszcze pięć. No cały dzień.
To się zaliczy do tego questa?
Co tam robię?
O chuj, złapał mnie! Zostaw mnie!
<laughs> Uciekaj. Dobra, on my fellas.
Ej, czekaj, my zostaliśmy sami.
Dobra, to idziemy stąd.
Ty, bo trochę ich ponagrywałem, to chyba styknie, nie?
Spoko. O, jeszcze jeden z tyłu. Czemu nie dużo?
Ty, ile z tego musimy nagrać?
Ile masz baterii?
A, dobra, no to mam jeszcze 40%.
O kurwa.
Cały czas... Dobra, to nagrywam cały czas tego, co za nami idzie.
Tylko kamery brakuje, no tak.
Czekaj, czemu ja teraz Śmida słyszałem?
Też się zastanawiam.
Co to było? O kurwa, co to jest?
Co jest?
Jakiś blender.
On daszuje! O kurwa!
O kurwa.
Dobra, spierdalamy!
Dobra, już wystarczy nam tego youtuberowania.
I tak mam 5%. O kurwa, tego jest więcej!
A! Puszczaj mnie, kurwa.
Za nami dostał.
Daj wyjść, daj wyjść, daj wyjść!
Puszczaj mnie, kurwa.
O chuj! Chyba się wyjebałem.
Halo, słychać mnie tu?
Pojebało.
Halo?
Żyjesz czy nie żyjesz?
Halo, o!
Czekaj, on, czy, czekaj, kto przeżył?
No, tych dwóch twoich kolegów.
Nie no, ja z jednym się wywaliłem. Czyli został tylko...
Nie, to ja się wywaliłem. Nie, on żyje, żyje.
My też. My też.
Nie, on żyje, żyje. Tylko on się plącze gdzieś jeden.
A.
A desktop naciskaj.
A czy tylko ja się wywaliłem z kamerą?
Macie farta, że już nie mam baterii na kamerze.
Ostatnie, czego się spodziewałem, to daszującego blendera we mnie.
Idę.
Mam kamerę jak coś.
Tak? No to chodź, idziemy stąd.
Ciekawe, ile wyświetleń zrobimy.
No dwa dedy nagraliśmy, albo jednego przynajmniej. To całkiem dużo.
Ja się świetnie bawię.
Nie wiem, jest szyku, złapał mnie za plecy jakiś
Za tobą.
Tak.
Nie
ślimak, bo do...
wiem, czy oglądałeś, ale mnie w pięciu zgangbangowali. Ale nagrałem wszystko. <laughs> Dobra, rachunek ze szpitala za 0. Może być.
Żeby ten. O, jesteście, nie? To teraz tak, wrzucamy kamerę tutaj, żeby wyciągnąć z niej film.
No.
Ale trafiłeś.
No daj tą kamerę.
Ja.
Mieliśmy tylko jedną.
Tak.
O, no, bierz dysk.
Bierzcie dysk.
No i co z tym?
Teraz na TV.
A ja mam latarkę w tym. Mamy 230 dolarków.
A, czekaj, nie. 230, dobra. Skąd ty masz mikrofon?
A tu może...
Nie wiem. Znalazłem go tam.
A.
A shop closed.
Czym jest?
Rano będzie dostępny.
No. A, tak.
Czyli co, mamy iść spać?
To do spania.
Idziemy. No, to.
No, go to bed.
A my mamy 2 dni na tą całą kwotę. Dobra, jak tak to okej.
No.
Ja myślałem, że zrobiliśmy połowę tylko. A shock stick jest za 400.
Co daje ten klaper?
Właśnie...
Gadżeta.
Ja nie wiem.
Klaper to jest to urządzenie, co używałem w filmach, że tak bum robią.
No ale, no i co daje, jak użyję?
No, my tu YouTube'a nagrywamy, nie? Jak coś.
A, że niby taki, no dobra.
A to jest jeszcze ten.
Dobra.
Ja sobie kupuję latarkę.
Rzutnik.
Ale masz przecież tam.
To każdemu pociągnęło z kompa.
No tak, bo mamy wspólne pieniądze. Jak w letalu.
Jest tam green screen, możemy zacząć tam nasz odcinek.
Czekaj, gdzie jest? W chacie?
Nie, tutaj. O, tu. Tutaj. <laughs> Tutaj.
Tutaj?
No tutaj.
Powiedz coś do kamery.
Czekaj, kamera. Ready.
Ale to jest głośno.
Siema, dzisiaj lecimy sobie na jakąś losową planetę. Jest ze mną pan reporter Smido1 oraz operator rzutnika Emil i nasza gwiazda Kapisrot.
Dobra, wyłącz już tą kamerę, bo człowieku czas nie mam antenowego.
A no dobra, zużyłem 20%. <laughs>
No nie, dobry początek był.
Ale on coś da, czy właśnie tylko zmarnowałem?
Coś da? Pewnie da. Nie wiem, to w ogóle mi się wydaje, że to jakieś
A jesteśmy w tym samym miejscu, tu nie ma różnych tych A nie, jest chyba trochę inne.
W innym miejscu po prostu nas spełnił.
No lecimy do głębin. Przynajmniej ja lecę, mam nadzieję, że wyjdę stąd żywy. A nie, to jest to samo miejsce.
Ale to jest podobne miejsce. Pojedziemy gdzieś dalej. Jakiegoś lepszego znajdziemy.
Dobra, ja zatrzymuję latarkę, potem będę świecił. Albo ci rzucę, jak ci się skończy.
Dobra.
Czy ja słyszę blendera znowu? My się tu zaraz zgubimy. A, to jest ślepa, tu nic nie ma.
Co to jest? Flara.
A tu też itemy można znaleźć.
Co to jest?
Flara to jest, jak to odpala, to się będzie jarać, tak na czerwono mocno.
Dobra, ja się wracam.
Dobra, idziemy w inne miejsce.
O, tu jest jakiś korytarzyk. Ktoś coś?
No.
Może?
Za tobą.
O! O chuj!
Co to jest?
Dobra, czekaj. Kamerę wyjmuję. Siema. O kurwa. Ty, bo ja poleciałem w stronę tego. Ja cię chwyca. Dobra.
Dobra, kameruj.
Kameruję. Kameruję. Ciekawe, czy jak ktoś da się zabić, to będzie więcej viewsów. O!
Ej, ej, już, już!
Dobra, uciekaj, uciekaj. On leci za tobą. Dobra, a, nic. <laughs>
Masz coś do powiedzenia?
Co to za chuj jakiś? Dopiero tutaj przy...
Gdzie on jest?
Puść mnie, chuju!
Gdzie jest? A, to jest ten jeden z tych. Dobra, puść mnie. Dobra, wyłączam nagrywanie, nie wiem, co się dzieje. O chuj! Zostaw mnie! Albo mi się kończy zdrowie. O, wyjebałem się.
Wyjebałeś się.
<laughs> Został Władek i Kapistrot.
No. I nie wie, że umarłeś, więc nie pójdzie po kamerę pewnie.
Aj, karamba.
A może zauważy. Ale nie wiem, ten typ jest jakiś za mocny.
Mogę uciekać. A, on też się wywalił.
<laughs> Rozjebało mnie.
Znaczy, wracamy z niczym.
No, czyli dzień nieudany.
No. No jak wypał.
To jak wszyscy zginiemy, to coś się stanie?
Nie.
Wyrzucają najsłabszego.
A.
Jak to?
<laughs> Nie no, żartuję.
Aj!
No gdzie, jak my we czwórkę dalej zostajemy?
A. Ale byłoby fajnie.
On nie wie.
Nie, lepiej niech ucieknie, to będzie mniej strat. Bo jeszcze za nas pieniądze.
Jak ucieknie bez kamery, to i tak jest strata. Najlepiej się z kamerą, żeby uciekać.
No tak. Ale on nie znajdzie już.
I z tego co wiem, to tej ten, co to zostawiliśmy, można będzie zebrać w następnej rundzie.
O.
No tylko znajcie jeszcze.
Jak ja tam drogę pamiętam na pamięć już.
A, no dobra.
Zapamiętałem drogę. Chyba.
A, sprawdził, czy żyjemy.
<laughs> Przekonamy się w następnej rundzie.
A bo on chyba...
Halo!
On chyba nie zrozumiał.
Co? Co nie zrozumiałem?
No zobaczył zielone kropki, pewnie myśli, że żyjemy.
A.
Dlatego się wrócił.
A mu się tlen zaraz skończy.
A ja nie wiem, co będzie, jak się ten skończy. Jeszcze nie testowałem tego.
Chyba umrze.
Powoli giniesz pewnie. Pewnie, co to jest? A, to znowu ślimaki.
Gang ślimaków.
Dobra, trzy potwory już poznałem.
No jak trzy, jak dwa.
Nie no, jeszcze z tym z Emil...
Nie, jeszcze z... No, blendera takiego zobaczyliśmy czy coś.
Dobra, on już się zgubił. On już nie wróci. O!
O kurde, po nim. Po nim.
<laughs> A, czy jak się...
To jest ten potwór chyba, na którego jak nie świecisz, to się nie atakuje. Biegnie za nim.
O.
Ojoj.
Ale patrz na niego i się nie rusza.
To dopóki nie poświecisz.
O! Okej.
Są zawiesi, nie?
O.
No jak wy wszyscy zginęliście?
Filmowaliśmy jakiegoś tego golema i nas wszystkich zabił. Dobra, następnym razem nie będę robił wszystkiego, nie zabiję się dla kontentu.
XD. Ale to mogło wystrzelić, byśmy już mieli kłota.
Dobra. Spokojnie, jutro też jest dzień. Mamy połowę zrobioną. Jak nie zrobimy połowy w jeden dzień, to będzie tragicznie. Ja idę za kamerzystą i będę twoim oświetleniem. Co ty na to? Ja myślę, że odda.
No spoko. No.
To ja będę oświetleniem oświetlenia.
O kurde.
Pokazuje to jakoś jak gniemy? Że będzie czerwone, czy nie?
Przestaniecie się ruszać.
A, czyli jak się nie zmienia dystans, to znaczy, że ktoś nie żyje.
Dobra.
No zazwyczaj tak.
Dobra.
Dobra, już tu jest.
Dobra, kto ma kamerę?
To jest ten sam chuj. Uciekaj!
Nie, to i... Ty to inny.
Mam nadzieję, że on jest jeden, bo jak tak, to mamy przerąbane.
Gdzie on jest?
Zniknął. Na moich oczach.
Latarki go zabijają, tam jest jeszcze jeden.
A.
O. O ty chuju. Ale mu kamerę wyjebał.
O, kamery. Wow.
Złapał mnie. Jak was łapie, to traci item.
O! Dobra, chyba nas tu jeszcze nie było.
To jakieś fajne nie... O!
O kurde.
Wow.
Co się dzieje? O kurwa, co to jest?
Dobra, filmuj go, filmuj go.
Nagrywam go, nagrywam go.
Weźcie to gówno ode mnie. Co ty wypierdalaj chuju. Co się dzieje?
On się chyba nie uwolni.
Odsuń się jebany. Nie.
A my nie mamy co zrobić.
Stój.
Ło!
O, o!
O. Próbował mnie zgwałcić, tak?
Kurwa, chciałem być Spidermanem, ale nie taki.
<laughs> Gdzie i skąd?
Zbiłem kamerę. Długo jeszcze będziesz umierać.
No chyba nie żyje.
Oho, no dobra odpowiedź.
Odpowiedź zabiła. Dobra, nagrałem jego trup, możemy iść.
Ale nob za zero.
Dobra.
Żeby tak umrzeć, to trzeba być nieźle, nie?
Dobra, skończyła mi się latarka, pozdro.
Ja mam jeszcze jedno, spokojnie. Mogę ci dać zaraz.
Nie no, świeć.
O.
A, wyszliśmy. Innym wyjściem.
A mam dwie latarki, trzymaj.
Dzięki.
Ty, chodź, chodź jeszcze.
Ile mamy procent tego kamery?
6%.
A, no, cofamy.
A, no to chyba wracamy.
No przydałoby się, tylko całe 6% trzeba dograć na czymś.
Na green screenie dawaj. <laughs> Bo może to jest sposób.
Na pożegnaniu możemy dograć.
No i zostaje zgnieciony.
Ła, moje nogi.
<laughs>
Dobra, już możemy odlatywać, nagrałem to.
Jak tam, panie Spider-Man?
Było nie za fajnie.
Znowu coś odwalili z tą kamerą, wcześniej się normalnie wrzucała.
No, czekaj. No kurwa, co to jest?
<laughs>
Czekaj, będę to trzymał. Dawaj. O, jest, dobra.
Ty, ale...
Dobra. <laughs>
Ej!
Wpakował się w pudełko.
Idealnie zapakowałem.
Twoje wspomnienia też nagraliśmy. Na płytę. Trzeci zrobiliśmy, bo 1600 dostaliśmy.